Siema, z tej strony Sosna. Dzisiaj zaprezentuję wam serwer HiPlex. Jest to nowy serwer i pokażę wam dzisiaj drop i inne rzeczy. A więc tak, to jest tymczasowy spawn serwera. Zostanie on ulepszony, ale to jest, no, jak widać tymczasowy, bo nie jest on najlepszy. Bardzo zapraszam was na serwer. Jest ciekawy, posiada różne pluginy, na przykład plugin na bronie AK-47, z którego można strzelać i dosyć szybko zabija się innych graczy. Teraz pokażę wam drop na serwerze. Wpisałem swój home i pokazujemy drop. Drop z diaksowego kilofa. Jak widać, już dropią nam diaksy, jeśli mam już diaksowy kilof. Ok. To jest nasz drop z kilku klocków, które wykopaliśmy. 20 diamentów, 4 rudy lazulitu, 5 rud złota, 3 szmaragdy, 37 węgla, 14 żelaza, bruk i czerwony proszek. To był krótki drop z diaksowego kilofu. Teraz drop z kilofu żelaznego. Dropło nam 5 diamentów. Ok, teraz zaprezentowałem wam drop z żelaznego kilofu. Ok. Teraz zaprezentuję wam drop z kilofu kamiennego, który możemy zdobyć bardzo szybko, tak kilof żelazny, wystarczy trochę pokopać. Jak widać, drop się niczym praktycznie nie różni tym, że kopiemy klocki wolniej i dlatego mamy gorszy drop. No dobra. Jak widać, drop na serwerze jest spoko, bardzo dobry. Tak jak mówiłem, serdecznie zapraszam na serwer HiPlex. No i to tyle w tym odcinku. Na razie. Widzimy się w kolejnym.